Słuchaj, chętnie bym powiedział, ale zaraz mi tutaj wjadą z jakimiś kominiarami i nas zgarną. Co niektórym może się to udać, zasadzić cepa i wygrać fartem walkę.
W pierwszej rundzie na przykład.
W pierwszej rundzie na przykład.
Tak jak widzicie, widzowie, tutaj magazyn Boxing Night już dziewiętnastego września w Dębicy.
No to jak tak się wypowiada promotor o zawodniku, no to o czym to świadczy, nie? Walki ze mną nie dostanie, bo się nie umie zachować.
Poznaj piękno Italii i spędź urlop w malowniczych rejonach Valentano czy Nerola. Bez tłumów turystów, bez kosztownych pośredników. Mieszkania od polskich właścicieli w supercenach. Malownicze rejony Włoch na wyciągnięcie ręki. Sprawdź ofertę na mieszkania italia kropka p l. Ci vediamo!
Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony. Nadszedł ten wrzesień. Przez jednych lubiany, przez innych nielubiany, aczkolwiek przez środowisko Akademii Boksu w Lisiej Górze na pewno jest to miesiąc interesujący, ponieważ zbliża się magazyn Boxing Night już dziewiętnastego września w Dębicy. Artur Górski obok mnie, siemanko Artur.
Witam, cześć Karol.
Jesteśmy na początku, na początku września, ale tak naprawdę kończymy już rok. To był dobry rok dla Artura Górskiego, pięściarza?
Czy był dobry rok? Mm, nie wiem, ty jesteś dziennikarzem, stwierdź ty.
No, pytanie do ciebie, czy ty jesteś zadowolony z tego, jak to, jak się ten rok sportowo dla ciebie potoczył, czy można było wycisnąć więcej, jak, jak to określisz?
Słuchaj, no zawsze można coś lepiej zrobić, e, zawsze człowiekowi czegoś brakuje, ale myślę, że rok był wykorzystany w miarę możliwości dobrze. Wiadomo, chciałoby się troszeczkę więcej walczyć w tym ringu, no natomiast pewne okoliczności troszeczkę mi to uniemożliwiają, aczkolwiek e, robimy tak, że może w tym kierunku będzie lepiej i lepiej, więc może będzie w niedługim czasie mój częstszy występ na galach.
Okej, bo ty cały czas kontraktowo związany jesteś z Knockout Promotions, nic się jakby nie zmieniło, to jest twój główny promotor, tak?
Tak, zgadza się dokładnie.
Ale mm, mówisz o tym, że, że były jakieś, wiesz, przeciwności losu. No kurczę, u ciebie trochę się dzieje tak poza samym ringiem, bo cały czas wojsko, cały czas służba. Na jakim etapie to wygląda, gdzie teraz stacjonujesz, na ile ci to pozwala trenować i tak dalej?
Słuchaj, chętnie bym powiedział, ale zaraz mi tutaj wjadą z jakimiś kominiarami i nas zgarną, więc nie wiem, czy, czy będziemy na ten temat <laughs> rozmawiać.
Nie chciałbym też, żeby ściągnąć jakieś niebezpieczeństwo tutaj na Akademię Boksu, nie?
Eee, tak, jestem związany z służbą dla kraju, więc troszeczkę, nie, nie troszeczkę, troszeczkę, bardzo to mi uniemożliwia. Jakoś to łączę, bo wiadomo, też chciałbym boksować, dalej w tym być. Trenuję, może nie tak jak dawniej, ale trenuję cały czas, może nie z takimi zawodnikami jak dawniej, troszkę mniej mnie widać na sparingach u tych czołowych pięściarzy, ale jestem, nie zginę i tak jak mówiłem wcześniej, staram się dążyć do tego, żeby wrócić tak całkiem, całkiem, żeby móc bardziej się pokazywać.
No kumam.
Działamy.
Pierwsza szansa już dziewiętnastego września w Dębicy. Wracamy do Dębicy, tam gdzie, gdzie byliśmy w zeszłym roku w lutym. Kolejna Twój, kolejny twój występ dzięki uprzejmości tutaj nokautu, który zgodził się na to, by, by wrócić. To będzie dla ciebie taki walka na powrót, czy walka wymagająca, czy walka, która nie wiem, no właśnie, jakie emocje masz na te półtorej tygodnia przed walką?
Wiesz co, już jestem tak nauczony, że wchodzę tak naprawdę bez żadnych emocji. Nie towarzyszą mi emocje żadne przy tym wejściu do tego ringu dziewiętnastego. Eee, posparowaliśmy dość dużo ostatnio z chłopakami, potrenowałem, jestem, można powiedzieć, w miarę w takim gazie, bo ostatnio mieliśmy dużo takiej roboty właśnie u się, u, w pracy, że jestem w gazie. Eee, także bez emocji wchodzę, robię to, co mam zrobić, a czy wymagający? Każdy rywal jest wymagający. Niektórzy tak mówią, jakiś journeyman, nie journeyman, ale journeyman może zasadzić cepa i może cię usadzić, co niektórym może się to udać, zasadzić cepa i wygrać fartem walkę.
W pierwszej rundzie na przykład.
W pierwszej rundzie na przykład, dostając całe rundy, całą rundę baty, no ale no bywa, nie?
Taki jest boks.
Tak jest właśnie boks, więc nie ma co tak na to patrzeć. Eee, trzeba wejść skoncentrowanym, eee, no i tyle, zrobić robotę.
Tak jak widzicie, widzowie, tutaj magazyn Boxing Night już dziewiętnastego września w Dębicy. Jeśli chodzi o bilety, to cały czas jeszcze ostatnie sztuki nam zostały, czy to w Akademii Boksu w Lisiej Górze, czy w Centrum Sportów Walki Dębica. Wiem, że jeszcze tam e, są sztuki. Spędziłeś weekend na odpoczynku, w pracy?
Trochę na odpoczynku, trochę w pracy.
Ale tam na pewno w sobotę zerknąłeś, co pan Wierzejski na fejmie wyczyniał z Seicento w walce. Przepraszam, przepraszam, nie z Seicento, z Sequento.
Sequento, Seicento. Eee, wiesz co?
Wiesz, to była walka naprawdę w wysokim poziomie, więc musiałeś to oglądać. No nie wierzę, że nie oglądałeś.
To była walka na wysokim poziomie?
No to w dużym cudzysłów weź to, co ja powiedziałem teraz.
Eee, <laughs> coś tam patrzyłem na, na ten fame. No co, no, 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 co, no wiadomo o co chodzi. Jest, jest beczka, robią beczkę. O to w tym wszystkim biega. No co, no biją się tam, no i tyle, nie? No słuchaj, no każdy widzi jakąś e, możliwość gdzieś więcej, wyżej, lepiej. Każdy z tego korzysta, nie? Goście na przykład z, robią z niczego coś, no i są, prawda? Niektórzy z czegoś robią nic, można powiedzieć. E, może w późniejszych walkach to będziesz na pewno wiedział, co, co, co mogę, co mam na myśli. No a są też goście, co z niczego robią nie wiadomo co. Taki jest fame, nie?
No rozumiem. No zgadza się, to jest pokręcone środowisko, ja byłem na miejscu, widziałem, znaczy no ja obstawiałem, że Oskar sobie łatwo poradzi z, z Sequento, no bo to żaden rywal dla, dla gościa, który ma tam około dziesięciu zawodowych walk. No jak patrzysz na ten roster yy, i, i ten skład Fejmu, no to Oskar jest jedynym, z którym ty się mierzyłeś i, i tak jak wspominałeś wcześniej, starcie zakończone w pierwszej rundzie przez, jak to sam określił Oskar, Lucky Punch i, i takie szczęśliwe zakończenie. Ale jak patrzysz na swojego byłego rywala w Fejmie, no to wyszczekany trochę jest.
Słuchaj, on zawsze był wyszczekany, nie?
No i się tam odnajduje, nie? Eee, co mam tu powiedzieć? No, biję sobie chłopków, którzy nic nie umią. Eee, no co, no niech sobie bije dalej, nie? No zobaczymy, no, no niech się pobije może z kimś lepszym coś, no nie wiem, no niech może już coś pokaże, jak taki niepokonany, niepokonany zawodowiec yy, i tak dalej, a mówił, <laughs> a freak go zbił. No to może coś więcej by pokazał. Chętnie zobaczę, co tam będzie robił, nie?
No bo co, bo myślisz, że, że dojdzie kiedyś do, do waszego rewanżu? Bo wiesz, to są, to jest potencjał yy, na, na dobrą walkę na jakiejś gali freakowej, bo wiemy, że freaki teraz idą też w, w tym kierunku, że zawsze te sportowe pojedynki muszą być na karcie. Jeśli między wami jest jakaś realna zadra i niewyrównane rachunki z przeszłości, ten pojedynek zakończony w pierwszej rundzie też tak trochę szczęśliwie, to myślę, że to mogłoby być yy, fajne. No i to też byłby dobry sprawdzian dla niego pod kątem sportowym.
Słuchaj, e, sprawdzian, no zaraz wyskoczy, że mnie znokautował, nie? Mówię, lucky punch i tyle, okej, wygrał. Najbardziej mnie denerwuje takie szczekanie na początku, że jaki to nie technik, wiesz, robienie sobie takiej furtki, że w razie W to przegrałem z zajebistym zawodnikiem, no nie? Później mówienie, że, był naj, że byłem jego najwię- największym skalper w karierze, a później wyskoczy, że byłem najsłabszy. Dla mnie takie coś, to jest roz... mi coś takiego rozpanie, nie? No i tyle w temacie. E, jak był sportowcem, bo teraz już jest freakiem, to mógł normalnie się zachować i pewnie by konfliktu nie było, ale on dalej coś tam miauczy e, i tak dalej, i tak dalej, się nie umie gość zachować. Może to jest jego styl na coś tam zaistnienie w tych freakach, może on to od samego początku nawet próbował poobijać trochę jakiś tam tych gości, może sam nawet nie wierzył, że ze mną walkę wygra i później gdzieś tam pójść, tak? Bo oglądałem też, ja się, tym, ja się tymi światami nie interesuję, można powiedzieć za bardzo, nie, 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 nie wdrążam się w tam.
Mhm.
Ale jak słuchałem co niektórych takich wyjętych z kontekstu, czy, czy jakieś urywki yy, nawet wywiadów byłych jego promotorów, nie?
Mhm.
No to takie tematy, że na przykład rywal dla niego, sprowadzenie to jest nic, bo to na przykład jest słaba walka i to jest w ogóle easy job do zrobienia, nie? No to jak tak się wypowiada promotor o zawodniku, no to o czym to świadczy, nie? Wiesz, o co chodzi?
Rozumiem, rozumiem.
No mnie tam y, dzięki Bogu, cieszę się bardzo, no nikt takich nie mówi, nie? Więc, więc spoko, no nie wiem, ma swój sposób, ciśnie sportowo, no słuchaj, ja jestem wielokrotnym medalistą w, w judo, coś tam się biłem, cały czas w mojej robocie coś tam robię, w boksie sobie nie najgorzej radzę, może to nie jest nie wiadomo co, ale jakby ktoś miał tyle obowiązków też co ja, pogodzić to wszystko naraz, to wtedy bym może troszeczkę inaczej na to popatrzył, a nie coś tam miauczał nie wiadomo co, ale to nie chodzi o to, bo każdy jak idzie, to robi to, na co trzeba zrobić, nie?
Mhm.
Ja się tym nie wybraniam ani nie nic, ale no, o czym my tu rozmawiamy?
Ostatnio też dodaliśmy wywiad tutaj z trenerem Adamem Wójcikiem przed zbliżającą się galą Magazyn Boxing Night i, i tam e, trener właśnie wypowiedział się i uaktywnił się taki e, Mateusz Bereźnicki, mówiąc, że chętnie tutaj sprawdzi się.
No widziałem, widziałem. <laughs> No słuchaj, no i widzisz, no i to jest takie, to jest właśnie coś takiego, no chłopak, ja go wcześniej nigdy nie śledziłem, dopiero gdzieś ostatnio jak podpisał kontrakt z Knockoutem, no to zobaczyłem, bo no śledzę, co tam grupa robi, kogo podpisuje i tak dalej, to go, to go, to zobaczyłem pierwszy raz tego chłopaka.
No zgadza się.
Wcześniej, nie, wcześniej to w ogóle nie wiedziałem, że ktoś taki istnieje. No co, no słuchaj, ja się biłem o pas, e, widzi, że jestem nieaktywny, no to coś tam mówi, że pewnie chciałby zawalczyć i tak dalej, no bo wiadomo, no tam pewnie ktoś mu tam podpowiada i tak dalej, ale to nie tędy droga idzie. E, mógł na przykład do promotora, do menadżera normalnie zagadać, a nie tutaj mnie cisnąć o jakiejś matematyce, bo yy, to jest żałosne, nawet jakby chciał, nie wiem, przez to iść do jakichś frików, to ciśnięcie komuś od matematyki, no to yy, bez przesady, to nie jest sposób, yy, przynajmniej dla mnie. Yy, no i co tu dużo powiedzieć, no. <laughs> No, myślałem, że trochę bardziej ogarnięty jest, no i tyle, a jak twierdzi, że jest taką yy, wielką gwiazdą boksu i mówi mi, że jestem słabym zawodnikiem, to po co chce ze mną walczyć? No ja tego nie rozumiem, on sam sobie zaprzecza, nie?
No to słuchajcie, Mati Bereźnicki, Artur Górski nie widzi tutaj przeciwności, jeśli byłyby takie plany federacji, nie federacji, bo to wszystko widzisz o tych federacjach. Jeśli takie były plany grupy promotorskiej Knockout, to jesteś za?
Nie. Nie jestem za, bo każdy ma swój czas, ja na swoje walki czekałem długo, cicho i do nikogo nie skaczałem. Napisałem mu komentarz, że walki ze mną nie dostanie, bo się nie umie zachować. I ja będę stały w swoich poglądach i nie będę tu nagle skakał, nawet jakby mi oddawał jakieś tam swoje pensje, nie pensje, nie wiadomo co. Nie, bo tak to się nie załatwia. Ja na razie jestem w federacji sportowej, nie będę się utożsamiał z jakimiś pierdołami. Jak będę chciał iść do frików, to będziemy się tam wyzywać od matematyków, od nie wiem, od nie wiem, na mamę sobie może wjedziemy, nie wiem, bo widzę, że tak to dzisiaj funkcjonuje, ale nie, ja do nikogo nie skakałem. Tam coś pisał, że ja mówiłem, żebym go zlał. Ja gościa nawet nie znałem, to jak mogę coś mówić na ten temat, nie? Nie szukałem, wszystko rozmawiałem z, z moim menadżerem, panem Jackiem z, i tak dalej, to, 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 robimy tak i tak i tak. Ja nie szczekałem, ja też, kurde, rozumiem, chcę. Ale chcieć to nie zawsze móc. I w tym, i w tym akurat aspekcie to nie jest móc. No i tyle.
Okej. Czyli Mati Bereźnicki, temat jest tutaj wyjaśniony. Rewanż z Wierzejskim, coś poza boksem wchodzi w grę?
Myślę, że jak e, skończę karierę, albo jakoś by się to fajnie sprzedało i promotorzy by się dogadali, jak najbardziej na tak.
dziewiętnastego września Dębica, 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 powtarzam, Dębica. Magazyn Boxing Night trzy, widzimy się, powrót Artura Górskiego. Coś czuję, że to będzie ciekawy powrót, który może do czegoś doprowadzić. Dzięki widzowie.
Dzięki, trzymajcie się.
Poznaj piękno Italii i spędź urlop w malowniczych rejonach Valentano czy Nerola. Bez tłumów turystów, bez kosztownych pośredników. Mieszkania od polskich właścicieli w supercenach. Malownicze rejony Włoch na wyciągnięcie ręki. Sprawdź ofertę na mieszkania italia kropka p l. Ci vediamo!